Gtechniq EXO może być stosowane jako samoistna powłoka hydrofobowa lub wierzchnia warstwa w połączeniu z Gtechniq C jeden. Przed aplikacją powłoki lakier musi być idealnie czysty, wolny od pozostałości po pastach polerskich i innych zanieczyszczeń. W tym celu użyj Gtechniq Panel Wipe. Panel Wipe zwiększa trwałość i efekt działania powłoki. Jeżeli aplikujesz EXO na powłokę C jeden, nie używaj Panel Wipe przed położeniem EXO. Rozpyl Panel Wipe na lakier i wypoleruj pozostałość używając mikrofibry Gtechniq M F jeden. Jeżeli zauważysz smugi, czynność tę należy powtórzyć. Użyj dołączonych rękawiczek, by uniknąć kontaktu produktu ze skórą. Pracuj w dobrze wentylowanych pomieszczeniach. Pamiętaj, by zabezpieczana powierzchnia miała temperaturę większą niż pięć stopni Celsjusza, lecz mniejszą niż trzydzieści. Po aplikacji samochód nie może mieć kontaktu z wodą przed upływem sześciu godzin od nałożenia. Nanieś kilka kropel EXO na aplikator. Rozprowadzaj produkt na lakierze, robiąc ruch z prawej do lewej lub z góry na dół, zostawiając równomierny ślad. Nie aplikuj za jednym razem na elementy większe niż jedna czwarta maski samochodu. Po naniesieniu produktu użyj jednej mikrofibry M F jeden, by rozprowadzić nadmiar. Pracuj delikatnymi ruchami. Następnie użyj drugiej mikrofibry M F jeden, by wypolerować pozostały nadmiar. Obejrzyj lakier pod różnymi kątami, czy nie został na nim nadmiar EXO. Po skończeniu aplikacji na całym samochodzie powtórz proces, nakładając drugą warstwę. Dwie warstwy powłoki to gwarancja trwałości i spektakularnego efektu. Nakładanie innych produktów na EXO spowoduje osłabienie lub zatrzymanie działania powłoki.